Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale mister Misiek Poleca. Moi drodzy, w dniu wczorajszym, w niedzielę, był multum wyświetleń moich filmów. Moich wszystkich filmów. Patrzyłem sobie to wczoraj, e, przeglądałem to, porównywałem, które filmy się bardziej podobają, które filmy mniej się podobają, e, więc miałem tu pewne rozeznanie i powiem tak. Uruchomiło się w dniu wczorajszym bardzo wiele osób, taki typowy Polaczek. Konto, które mają przeważnie zero subskrybentów, nic, ewentualnie jeden, dwa filmy, dwóch subskrybentów. Taki typowy Polaczek, który nie zrobił nic, nie osiągnął nic, ale krytykuje wszystko, co zrobili inni. Mnie to ogólnie nie rusza, ja takie komentarze usuwam. Usuwam, bo są mm, wkurwiające i to bardzo, więc ja to usuwam. Ktoś po prostu jest nieudacznikiem życiowym, nic mu w życiu nie wyszło. Jedyne, co mu wychodzi, to to, żeby się ponapinać w internecie i żeby swoje żale powypisywać, czy to u mnie, czy na innych, powiedzmy, kontach, na innych kanałach, bo nie tylko ja takie oceny dostaję, nie tylko ja takie komentarze. Rozmawiamy tutaj z innymi youtuberami, bo chyba już mogę nazwać się youtuberem, więc yy, są takie osoby. I powiem wam tak, jeżeli komuś się nie podoba to, czy ja mówię wolno, czy ja mówię za szybko, czy ja mówię tak, nic nie, nie stoi na przeszkodzie. Na dole w pasku masz taki przycisk ustawienia i tam sobie możesz zwolnić, ustawić sobie prędkość odtwarzania e, zero dwadzieścia pięć chyba, lub przyspieszyć razy dwa. Więc twój wybór, a jak ci dalej to nie odpowiada, to zmień kanał, nagraj swój kanał i zrób to inaczej. Komuś przeszkadza, że moja ręka z telefonem lata tak, tak, tak i owak, yy, czy z aparatem, czy z kamerką. Tak będzie latała. Eee, będzie, ponieważ ja chcę pokazać to z tej strony. Chcę to pokazać z tej strony, z tej i z tej. Eee, czy nawet z tamtej. I ja nie będę tego obracał, bo czasami są to rzeczy, które ważą e, trzydzieści czterdzieści kilo. Elementy nawet po sześćdziesiąt siedemdziesiąt. I mi wygodniej jest latać z kamerą. Więc jak komuś się nie podoba, to ja z miłą chęcią przyjmę ofertę, za którą ty, drogi komentujący, zapłacisz. Przyjmę ofertę jakiegoś studia nagraniowego, kamerzysty, montażysty. Nie ma problemu. Jakiegoś reżysera, jeżeli będzie w stanie zapłacić za to kilka tysięcy w miesiącu, nie ma problemu. A jeżeli chcesz się tylko przypierdalać, nie wiadomo o co, to wypad z kanału. I takich oszołomów, za przeproszeniem, będę blokował, będę usuwał, ja nie będę się denerwował, bo to nie o to chodzi, tylko po prostu nawet nie chce mi się tego czytać. Więc tak to będzie wyglądało. Jeżeli potrafisz to zrobić lepiej, no to zrób, bo do tej pory takiego kanału jak mój na YouTubie nie było. Może ktoś zrobi lepszy. Jeżeli zrobi, to bardzo proszę, bo żeby coś takiego robić jak ja, to albo trzeba przy tym grzebać godzinami i mieć wszystko na miejscu, albo trzeba kupować, albo mieć dostęp, tak jak ja, do sklepu, w którym sprzedaję. Mam dostęp do tych części i mogę takie rzeczy robić. Więc moi drodzy, jeżeli kogoś chce, proszę bardzo, wytłumaczone od A do Z. Ja też na wszystkim się nie znam, ale jeżeli ktoś zna się lepiej, to jak najbardziej róbcie swoje. Pokażcie to od A do Z, bo prawda, Boga, prawda a Bogiem to jest coś takiego, że mocny w sieci. <clears throat> Dalej nie będę kończył, bo szkoda się denerwować, po prostu chciałem wam powiedzieć, że coś takiego jest. Mnie osobiście to aż tak nie rusza, ale powiedzmy później czytając takie komentarze, no robi się niesmacznie. Niesmacznie się robi i bardzo niesmacznie, więc jeżeli ktoś uważa, że można to zrobić lepiej, jak najbardziej proszę bardzo. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj mamy tutaj odcinek o bębnach hamulcowych. Ktoś się pytał, czym się różnią bębny hamulcowe. Na jednym odcinku już coś takiego było, ale jeszcze raz wytłumaczę. Mamy tutaj dwa bębny. Bęben C czterdzieści jedenaście i bęben C trzysta sześćdziesiąt. Najprostsza różnica i najprostsza odpowiedź, czym one się różnią? Różnią się od strony szczęk hamulcowych, od strony uchwytu, od strony zewnętrznej różnicy nie zauważycie, moi drodzy, niestety, więc od tej strony różnicy nie ma. Tu mamy bęben, tak jak powiedziałem, czterdzieści jedenaście i bęben C trzysta sześćdziesiąt.
Są po hurtowniach i nawet u mnie na stronie internetowej. Ja zaraz to będę też zmieniał na yy, Alledrogo, ze względu na to, że tam kiedyś nie można było zmienić nazwy, teraz już tą nazwę można zmienić, można ją dokładnie opisać, więc też to sobie opiszemy. I teraz tak, po półosi nie, pozna, nie poznacie od strony zewnętrznej. Zawsze bęben trzeba zrzucić. czterdzieści jedenaście, półoś ma dwanaście zębów, C trzysta sześćdziesiąt ma jedenaście zębów, więc też tego nie zobaczycie od strony zwolnicy. Od strony pokrywki też nie bardzo. Jeżeli ktoś ma rentgena w oczach, to może zobaczyć, ale też nie. Trzeba bęben rzucić i pierwsza różnica, moi drodzy, to jest taka, że bęben czterdzieści jedenaście ma taki kołnierz, a bęben C trzysta sześćdziesiąt ma taki kołnierz. Widzicie? Widzicie. Skąd ta różnica? Już Wam opowiadam. Różnica wynika z tego, że bęben od C czterdzieści jedenaście nie jest jakimś wyczynem wielkim, wielgaśnym, jest zerżnięty po prostu z Zetora. A Zetor w uchwycie szczęk hamulcowych miał uszczelniacz, który wchodzi tutaj i miał łożysko, jeżeli dobrze pamiętam, to sześćdziesiąt dwa zero dziewięć. I łożysko dochodziło do czoła. Łożysko było nabite na bęben jako podpora i bęben się opierał o łożysko, o bieżnię wewnętrzną. Więc nie było potrzeba żadnego zabezpieczenia. Zobaczcie mój film o hamulcach, o bębnach, chyba zwolni, cała zwolnica. Tam jest pokazane, jak złożyć. To jest tylko film, który ma pokazać Wam różnicę. W C trzysta sześćdziesiąt nie przychodzi w uchwycie łożysko, już jest zmiana i modernizacja. Nie ma łożyska podporowego. Na półosi przychodzi rowek pod zegier, a dokładnie pod pierścień zabezpieczający, taki drut okrągły. On nie ma, nie ma, moi drodzy, yy, uszu. Jest taki drucik, później jest kołnierz, który się zakłada na ten drucik i go się blokuje. I tu przychodzi o-ring czterdzieści cztery dwa na pięć siedem z kołnierzykiem, zaciskane wszystko razem. I tak tu przychodzi, moi drodzy, uszczelniacz yy, typu O-ring. Więc to jest cała różnica. I teraz po co jest ten O-ring? Już Wam wszystko tłumaczę i zaraz Wam wszystko powiem.
Pierścień zębaty uszczelnia nam, jeżeli ja dobrze mówię, olej z mostu, z tylnego mostu. Uszczelniacz tu przychodzący, gdy się kręci bęben, nam tutaj uszczelnia, a pierścień zębaty uszczelnia nam tu w środku półoś, żeby olej nie przedostawał się tu na wylot na bęben. I tu mieliśmy uszczelniacz, więc nawet jeżeli coś, to nie puściło. Tu fakt faktem mamy w C trzysta sześćdziesiąt w korpusie zwolnicy uszczelniacz, ale żeby nam się olej, w razie jakby ten pierścień zębaty nie przylegał, to tu uszczelnia też, żeby nam się po zębach olej nie polał na szczęki hamulcowe. Bębny hamulcowe, moi drodzy, są dwustronnego działania, czyli od wewnątrz jest hamulec nożny, od zewnątrz jest hamulec ręczny. I teraz powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz. I panie Marku, wiem, że pan ogląda. Pan Marek, mój zaopatrzeniowiec. Może nie konkretnie mój zaopatrzeniowiec, tylko właściciel firmy, która mnie zaopatruje. Panie Marku, te taśmy hamulcowe, które wy macie, no niestety, nie byłyby złe, bo tam taśma jest ok, wszystko jest tacy, tylko żeby one przychodziły w takim kształcie, a nie żeby były płaskie. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ przy składaniu blacha ma większą średnicę niż taśma. I taśma po prostu już lubi nadrywać nam nit. Kolejna rzecz, to ten pański produkt ma tu dwa otwory, tu i tu. Delikatnie może przesunięte, ale praktycznie one są w tych miejscach. I gdy taką taśmę się składa, to ona w tym miejscu zgina się. Nie robi się koło, tylko się załamuje pod kątem. Więc to jest bardzo ważna rzecz. Teraz następna rzecz. Ktoś pytał się mnie, szczęki, że może zarysować paznokcie. Zobaczcie. Delikatnie ją tu oszczypałem. Jest, pod paznokciem jest w miarę taśma miękka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ja czuję bynajmniej. Moi drodzy, to jest oryginał Zatora. To są taśmy hamulcowe wyprodukowane dla małego Zatorka, dla Majora przede wszystkim, Zator Major. Więc to jest oryginalna taśma.
którą jak najbardziej można zastosować do C trzysta sześćdziesiąt. Pasuje jak, zobaczcie, pyk. Zobaczcie, jak ładnie przylega. Tu wszystko. O, może teraz nie idealnie, bo tam jeszcze jest rant jedną ręką, to też tak sobie tego nie złapię. O, udało się. Tak? Tak. Złapałem sobie. Proszę. Jedną rączką. Ładnie taśma przylega. Taśma czeska. Fakt faktem kosztuje około pięćdziesiąt złotych. Ale moi drodzy, naprawdę warto. Naprawdę warto dać te pieniądze ze względu na jakość i wykonanie tej okładziny hamulca ręcznego, jak i samego właśnie e, okucia. Zobaczcie, nity ładne, rurkowe. Powiem szczerze, mnie się bardzo podoba ta taśma. Wykonanie pierwszy sort, przede wszystkim gruba. Więc jakby ktoś się zastanawiał, to naprawdę taśma, taśma hamulcowa C czterdzieści jedenaście czy C trzysta sześćdziesiąt jest identyczna. Jedyną rzeczą czasami, którą trzeba zrobić, to tu delikatnie, tu do tych widełek yy, roż, delikatnie podpiłować. O, tam chyba o milimetr, jak się nie mylę, yy, tutaj taśmę, no ale coś za coś. Yy, tutaj takiego wyboru nie ma, ale naprawdę te taśmy hamulcowe są yy, godne, są godne uwagi i tutaj nie będziemy ściemniać, że jest inaczej. Ja naprawdę wam to, moi drodzy, polecam. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to wszystko. Jakby ktoś chciał, to zapraszam do kontaktu. Pozdro dla kumatych. Trzymaj się. Do następnego. Cześć.